Czemu Tove Jansson pisała po szwedzku, chociaż przecież była Finką? Czyli o co z tym szwedzkim w Finlandii chodzi? Wspólna historia Szwedów i Finów jest długa, no i nie zawsze pokojowa, bo zaczęła się od krucjat szwedzkich, gdzie Szwedzi kolonizowali tereny Finlandii. W XVI wieku uzyskała ona status Wielkiego Księstwa, tak więc większość Finów cały czas mówiła po fińsku w swoim języku, ale to szwedzki był językiem elit, językiem urzędów. Liczba Finów posługujących się szwedzkim była przez wieki w miarę stała i oscylowała w okolicach kilkunastu procent. Potem przyszło władanie Rosji, no i w końcu niepodległość Finlandii. Ruszył też proces tak zwanej fenicyzacji, także po prostu powrotu, kultywowania tego, co fińskie. Fiński działacz społeczny Johan Wilhelm Snellman wypowiedział nawet sławne zdanie: Szwedami już nie jesteśmy, Rosjanami być nie możemy, bądźmy więc Finami. Tak więc od tego momentu ta fińskość była na sztandarach, ale no cały czas ślady Szwecji i szwedzkości w Finlandii są, chociażby w tym, że szwedzki jest tam drugim językiem urzędowym i że cały czas właśnie dla kilkunastu procent Finów ten szwedzki jest ich drugim językiem.